Zespół Szkół Technicznych w Strzyżowie zaprasza na kierunek technik handlowiec z innowacją e-commerce lub menadżer handlu.
Znajdujemy się w pracowni handlowej Zespołu Szkół Technicznych w Strzyżowie. Tutaj prowadzimy zajęcia z uczniami technikum handlowego w zawodzie technik handlowiec i szkoły branżowej pierwszego stopnia w zawodzie sprzedawca. Uczymy się obsługi klienta, pracujemy na stanowiskach sprzedażowych, wyposażonych w kasy fiskalne, metkownice, wagi, testery banknotów. Sporządzamy dokumenty księgowe, redagujemy podstawowe pisma handlowe. Uczymy się podstaw marketingu, reklamy czy zarządzania firmą handlową. W bieżącym roku szkolnym, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom młodzieży i potrzebom zmieniającego się wciąż dynamicznie rynku pracy, proponujemy w zawodzie technik handlowiec dwie innowacje pedagogiczne. Pierwszą z nich jest menadżer handlu, drugą zaś handel internetowy e-commerce. Zapraszamy obecnych absolwentów klas ósmych do naszej szkoły.
Jestem uczennicą klasy czwartej w zawodzie technik handlowiec. Wybrałam ten zawód, ponieważ zawsze lubiłam pracę z ludźmi i dla ludzi. Handlowiec to wciąż jeden z najbardziej poszukiwanych zawodów na rynku pracy. Po ukończeniu tego zawodu osiągamy wiedzę oraz umiejętności, dzięki którym w przyszłości będzie łatwiej nam otworzyć własną działalność gospodarczą.